Choć od śmierci Bogumiły Wander minął już blisko tydzień, nadal nie podano informacji o dacie i miejscu jej pogrzebu. W internecie pojawiło się kilka nekrologów, jednak żaden z nich nie rozjaśnił sytuacji. Ostatnie pożegnania zamieściła rodzina, koleżanka z T V P Bożena Walter oraz firma należąca do syna Bogumiły, Marka Żołędziowskiego. W żadnym z tych nekrologów nie pojawiły się jednak informacje o pogrzebie. Fakt skontaktował się z firmą Marka Żołędziowskiego, aby uzyskać więcej informacji. Niestety, nadal nie mamy informacji na temat uroczystości, wyznał tabloidowi Szymon Ślęzak z P R Group Ona, firmy Marka Żołędziowskiego. Skąd to całe zamieszanie? Na razie trudno uzyskać jakiekolwiek informacje, dlaczego organizacja pogrzebu trwa tak długo. Może to być związane z prywatnymi decyzjami rodziny, kwestiami logistycznymi lub innymi, mniej oczywistymi przyczynami. Mimo braku szczegółów, sympatycy i fani Bogumiły Wander z niecierpliwością czekają na wieści o możliwości ostatniego pożegnania tej legendarnej postaci polskiej telewizji.